Rafał, wróciłeś po przerwie wymuszonej kartkami. Świetny powrót.
Na pewno cieszy bramka, bo jednak i ja, i wszyscy liczyli na to, że w końcu strzelę. Z tego się cieszę, ale na pewno niedosyt jest z wyniku, bo mieliśmy przewagę i liczyliśmy na zwycięstwo.
No właśnie, to twoja pierwsza bramka w barwach Lechii Gdańsk, strzelona na stadionie Energia Gdańsk przed naszymi kibicami, ale chyba tak jak mówisz, jest pewien niedosyt.
To prawda, bo mieliśmy przewagę, kontrolowaliśmy wszystko, straciliśmy bramkę z rzutu karnego tuż przed przerwą, więc szkoda, bo mieliśmy sytuację na podwyższenie wyniku i na pewno jest niedosyt i coś takiego, że tracimy koncentrację. Na pewno trener zwróci na to uwagę i będziemy pracować nad tym.
Rywale ci dzisiaj nie oszczędzali. Widzieliśmy parę razy, jak kulałeś na boisku. Czy wszystko jest okej?
No wiadomo, no, taki jest sport, jest gra kontaktowa, są stłuczenia, różne otarcia, więc to jest normalne, jestem do tego przyzwyczajony, ale mamy teraz czas na odpoczynek, rehabilitację i koncentrujemy się teraz na kolejnym spotkaniu.
Przed nami, zanim kolejne spotkanie, przerwa na reprezentację. Jest chyba więc okazja, żeby poćwiczyć troszeczkę nad skutecznością.
To prawda, dostaliśmy parę dni wolnego, żeby trochę odpocząć, później wrócimy do treningów. Na pewno coś w tym jest, bo na pewno stwarzamy sobie sytuację, ale jednak nie potrafimy ich wykorzystać, więc zobaczymy, no, to jest to już rola trenera, co będzie potrzebował z nami zrobić, a my będziemy to wykonywać.